Hej wszystkim, Oliwia z tej strony. Moi drodzy, tak ogólnie witam się z wami. No cóż, trochę czasu mnie nie było i zresztą ostatnio znikam, ale to dlatego, że jestem non-stop chora i dzisiaj wam opowiem, jak mój dom zmienił się w aptekę. Przede wszystkim ja kilka lat temu przeszłam koronkę, która doprowadziła u mnie do istnej ruiny w obrębie układu odpornościowego. Moje limfocyty straciły praktycznie zdolność do obrony organizmu i niestety nie ma na ten temat jeszcze wystarczająco badań naukowych, więc tak naprawdę cały czas czekam, aż wynajdą na to, nie wiem, może jakieś leki, jakieś metody diagnostyczne, cokolwiek. No i też, żeby zarysować dramat, to tak ogólnie to dwudziestego trzeciego grudnia, czyli na dzień przed świętami, się rozchorowałam. Złapała mnie wtedy to taka nietypowa infekcja zatok, która powoduje, że przez dwa tygodnie czuć ich agonalny ból. No i potem właśnie to mi przeszło, rzeczywiście po dwóch tygodniach. No i nacieszyłam się zdrowiem raptem przez pięć dni, bo potem z kolei złapałam infekcję od bliskiej osoby. Pamiętam, że wtedy szczególnie mi dokuczało drapanie w gardle, nie mogłam przełykać śliny, niemniej już w około parę dni mój organizm się z tym uporał. No i miałam nadzieję, że niczego już więcej nie złapię. Jeszcze pod koniec stycznia wyznaczyłam sobie wizytę u lekarza rodzinnego na siódmego lutego, dlatego że potrzebowałam E K G, bo czeka mnie zabieg w narkozie. No i właśnie nie sądziłam, że jeszcze ta data mi się przyda. Generalnie mój brat się właśnie na początku lutego bardzo poważnie rozchorował. W niedzielę miał prawie czterdzieści stopni gorączki i wtedy nawet dzwoniliśmy na sto dwanaście. No i ci polecili się skontaktować z tak zwaną wieczorenką. Ta, ci bratu przepisali leki, po których stopniowo zaczęło mu się poprawiać. No i potem nadszedł poniedziałek, no i właśnie ja poszłam na zakupy, wiecie, pokupić leki dla brata, w tym właśnie antybiotyk, no i też po prostu zrobiłam zakupy takie, wiecie, zwykłe do domu, wyniosłam śmieci, no i miałam nadzieję, że mnie to nie rozłoży i zresztą dlatego kupiłam witaminę C, bo byłam święcie przekonana, że pomoże mi nawet jak nie całkowicie, to chociaż częściowo się wybronić. No i jak nie trudno się domyślić, rozłożyło mnie w zaledwie kilka godzin. Po prostu w poniedziałek ledwo zjadłam obiad, potem jak wróciłam do domu, a już mi zajęło od razu całe oskrzela. To nawet nie jest tak, że nie wiem, mi jakoś ciekło z nosa, coś mi spływało po gardle, tylko po prostu od razu zajęło mi oskrzela. No i powiem wam, ogólnie masakra. Jest to najgorsze choróbsko, z jakim miałam do czynienia w życiu. Naprawdę nigdy nie byłam aż tak chora, a miałam już naprawdę i krztusiec, i różne inne choróbska. I powiem wam tak, jeżeli chodzi o objawy, no to tak ogólnie pojawił się katar, ale też nie od razu.
Miałam okropne zawroty głowy przy wstawaniu i ogólnie, wiecie, miałam totalną nietolerancję pozycji pionowej ciała. Do tego jeszcze niewielkie problemy z oddychaniem, szczególnie jak po nocy tutaj miałam zawalone, no to czułam, że właśnie coś mi tu siedzi i nie do końca jestem w stanie poprawnie oddychać. Natomiast najgorsze ze wszystkiego był kaszel, był tak rwący, wiecie, cały taki no mokry kaszel, nie? Czyli że nie zatrzymacie tego zwykłym syropkiem. No i naprawdę strasznie się męczyłam, cały czas mnie brało na wymioty. Doszło do tego, że po prostu brak apetytu i też to, że dla mnie wszystko smakowało moimi wymiocinami. Jedzenie kompletnie straciło smak, nie byłam praktycznie w stanie nic jeść i jeszcze po dziś dzień cały czas wracam do siebie. Jeżeli chodzi o jedzenie, to wciąż mam dość ograniczoną dietę, dlatego że po prostu mój organizm na nowo musi się przyzwyczaić do tych wszystkich smaków. No mam jeszcze taki kaszel, ale wiecie, to już taki bardziej pogrypowy, w sumie w większości suchy. Czasami jeszcze trochę mi z nosa leci, ale ogólnie jest już dużo lepiej. Natomiast naprawdę, no powiem wam, że mnie tak targało, że po prostu mnie bolały wszystkie żebra. Czułam, jakbym normalnie wszystkie miała połamane naraz. Do tego jeszcze, wiecie, bóle właśnie gardła doszły od tych ciągłych wymiotów, okropne bóle pleców, no i bóle oczywiście samych oskrzeli. No i też jeszcze antybiotyk, który miałam przepisany tutaj, azycyna. Już wiem, że nie toleruję tego antybiotyku, bo doprowadził on do mnie, u mnie do potwornego bólu brzucha i też do różnych sensacji jelitowych, także wiem już, że nie będę mogła tego przyjmować. Niemniej, no, oprócz azycyny też właśnie pani doktor mojemu bratu przepisała wtedy, jak zadzwoniliśmy w tą niedzielę wieczorem, taki lek Tamivil. I to jest na bazie oseltamiwiru, który działa przeciwwirusowo i największą skuteczność ma zażyty, no nie zgadniecie, w pierwsze dwa dni infekcji. Więc generalnie nigdzie tutaj nie szło dostać w Oleśnicy tego dziadostwa. No i powiem wam, masakra. Na szczęście nasza mama dostała to w Kępnie, ale do tego sobie jeszcze za trochę przejdziemy. W każdym razie powiem wam, że to jest okropne. Wstajesz wypoczęta, tak, robisz zakupy, ogarniasz dom, a chcesz się zająć chorym bratem, ciągle się martwisz i po prostu jeszcze ciebie tak chamsko rozkłada, że ja praktycznie przez ostatni tydzień byłam osobą leżącą. Ja nie byłam w stanie nic zrobić, ani w domu, ani za bardzo wokół siebie, bo po prostu do każde wstanie kończyło się nietolerancją pozycji pionowej, a ja mam choroby przewlekłe w pakiecie.
No i też właśnie zawrotami głowy. Też ogólnie od tych wymiotów robiły mi się okropne afty w buzi. Miałam też podrażniony tutaj kącik ust, na szczęście nie jakoś mocno, niemniej dla mnie jako osoby chorej przewlekle na refluks, no to była masakra, to użeranie się z tymi wszystkimi wymiotami. I powiem wam, że potem właśnie miałam w piątek siódmego lutego wizytę u lekarza, u mojej pani doktor rodzinnej. Tam zrobili mi E K G, wyszło to ogólnie, wyszło podwyższone tętno. Też jeżeli chodzi o moją temperaturę, to prawie cały czas miałam trzydzieści siedem stopni, teraz się trochę obniżyła, ale potrafiła chwila, moment skoczyć bardzo gwałtownie do trzydziestu ośmiu. No i też w każdym razie pani doktor powiedziała, że w przypadku grypy, no to użeranie się z tymi objawami trwa dłużej i ten kaszel jeszcze podejrzewam jakiś czas będzie mnie trzymał. Z tego co czytałam, kaszel pogrypowy może nawet do ośmiu tygodni się, do ośmiu tygodni się utrzymywać, więc po prostu jej, super zabawa, normalnie mówię wam, pełen pakiet atrakcji. No i cóż, dzisiaj jest godzina, no tak naprawdę zaraz szósta rano, nie, ale nie jestem w stanie za bardzo spać i też właśnie czekają mnie jeszcze badania z krwi do zrobienia, za trochę będę się zbierała do laboratorium. No i mam nadzieję, że mój organizm jakoś zwalczy, bo powiem też tak, to jest tak zakaźne, że normalnie, no ja na przykład jak gdziekolwiek wychodzę, to zakładam maseczkę, bo po prostu nie chcę tego jakoś, wiecie, rozsiewać, rozpylać. Nie wiem, jak to jeszcze mogłabym ująć, żeby po prostu, no, ten wirus tak, żeby nie przebywał nigdzie indziej. I tak już wystarczy, że to zajęło organizm. No i oczywiście moja rodzina przyjmuje w Kępnie i myśmy tam byli z bratem właśnie w piątek tego siódmego. No i mojej mamie udało się dostać ten oseltamivir, więc też zaczęłam go brać. No mówię, teraz czuję się trochę lepiej, ale no w przypadku azycyny wyszła totalna nietolerancja, więc no już wiem, że nie będę mogła tego antybiotyku przyjmować. No i cóż, mam nadzieję, że u was jest wszystko ok, bo na Dolnym Śląsku jest istna epidemia. Dzisiaj też już nie czuję się tak osłabiona, powiem wam, bo wcześniej naprawdę no tydzień byłam osobą leżącą, po prostu przerąbane. A jeszcze też mój brat cały czas się zmaga, też tak jak ja z kaszlem tym pogrypowym, no i to jest okropne, ta cała zaraza, serio. Dlatego życzę wszystkim dużo zdrowia, trzymajcie się jakoś tam i na razie.